Siemano, tu Kermit. Witam was, panie i panowie z lasu. Dzisiaj jest udana masakra, niedziela, więc ludzi jest cała masa. A grzybów już tak dużo generalnie nie ma. Ale mamy tu pierwszą sztukę dzisiaj. Opcja z małym koszykiem, bo nie wybieram się stricte na grzyby, tylko na taki lekki biwak. No i proszę, co tutaj mamy? A otóż mamy tak. Mamy tu już sztukę numer 1. Pięknego kozaczka czerwonego. No, rewelacja. Na razie go zostawimy. I podejdziemy sobie troszkę dalej. I numer 2. Śliczny. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś więcej, bo się nie rozglądam na razie, ale te dwa są śliczne. I co? Walimy do koszyka następnego. Czwarta sztuka. Teraz był taki mały jaruś, ale piękne sztuki. No i będzie następna do kolekcji. No i opinki, łupinki. Dużo jak ruskich przy grancie. A co to tam tak właśnie ładnie rośnie? A co to tam się tak uśmiecha do tatusia? A co tutaj mamy? Co my tutaj mamy? O. A takiego pana, pana kozaka z lokatorem. Ciekawym, czy zameldowany. I słuchajcie, jest kurna Andrzejek. Taki samotny. Taki samotny, ale taki piękny. Ja nie będziemy go brali. Jak se rośnie. Może się to skrzepi. Takie oto zgrupowanie.
Coś tu jest podgrzybek. Taki ów mecenas kultury i sztuki. No ale nie zabieram, nie zabieram, panie. Zostawiam potomnym. No i słuchajcie, jest biały kruk polski, polskiego grzybobóstwa. Bynajmniej u nas. Biały kozak. Biały kozaczek. W tym roku dopiero druga sztuka, a w zasadzie to druga i trzecia. Małe bo małe, ale będzie gitara. Pogoda dzisiaj cudowna. Rewelacyjna. Jest super. Przyjemnie. Ciepełko. Na koniec się rozłożymy na hamaczku i zjemy w końcu jakieś śniadanie. Bo już jest grubo po 10. Dokładnie 2 po. Co tu mamy? Chodź no do tatusia. Chodź no, chodź no. Twardy. No ładny. Twardy jak borowik. Znaczy nie mylić z ochroniarzami. Z borem. Z tym borem. No, no. I zdrowy. A kto to nam się tak tutaj chowa przed wyborcami? Kto? Ale się panie schował w korzeniu. Proszę, jaki podgrzybeczek. Jak malowany. Panie, niebity prosto z Niemiec. Jest pierwszy dzisiaj. Pierwszy dzisiaj. Krasnoborowik ceglastopory. I nawet ładny. No i mamy tutaj dwa malutkie podgrzybeczki. Takie najbardziej lubię. To są nie takie stare chachloki. Ktoś mi powie, co to jest? Bo nie wiem, co to za grzyb. Jakby ktoś z was wiedział, co to za grzybek. Tak spod spodu wygląda. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. To bym był wdzięczny. Bo nie znam tego modelu. Czy to jest Corsa, czy Zafira? Na pewno Opel.
I ładny. Ładny podgrzybeczek. O, takie lubię. Piękny. Piękny. I wydaje mi się, że gdzieś tutaj jeszcze mi się mignął jeden. No. Mignął mi się, to się zgadza. Jest jeszcze jeden. Też ładny. I pewnie zdrowy. Szczepiony. A kto to tak czeka na swojego wybawiciela? Patrzcie. To jest krasne. Jak to mówią Czechosłowacy, to jest krasne. Będzie. Idealnie komponuje się do mojego koszyka. Idealnie. I nienachalnie. Co my tu mamy? A kto tu czeka na przystanku? No ładny kozaczek. Bardzo ładny. Jeden z niewielu, które dzisiaj wezmę. Tak naprawdę to trzeci. Choć czy wezmę? To się jeszcze zastanowię, ale chyba wezmę. No a to jest kwintesencja, co się nieco w lesie dzieje. Tam następna. Naprawdę ludzie, ogarnijcie się. Las to nie jest śmietnisko. No i co my tu mamy? Proszę bardzo. Tutaj jest okaz bardzo ładny i tylko, że jadalny raczej tylko raz. Podobno. A tu mamy dwa śliczne. Jak pani Anderson w latach swojej świetności. Śliczne kozaczki. Dzień dobry. Kontrola bilecików. Ale ładny borowik. Patrzcie. Ładny, nie? Czy taki mógłby się znaleźć w twoim koszyku? Pewnie tak.
O! O! A co tu? Maślaczek ładny. Będziemy robić ogniseczko. Śniadanko w końcu trzeba by zrobić, nie? No a nie? Dobra, połóweczka. Suchuteńka. No i lecimy z ogniskiem. Jeszcze tylko to sobie może damy na później. Jeszcze tylko muszę hamaczek rozłożyć. No, ognisko się nam powoli rozpala. Nie będzie ono wielkie, bo nie potrzeba mi wielkiego. Tylko tyle, żeby sobie śniadanko zrobić. Hamaczek wisi. Miejscóweczka wspaniała. No i woda nam się też gotuje. Na herbatkę albo kawusie, jeszcze nie wiem, ale chyba herbatkę. No i wiecie, z tymi grzybami to jest tak. Jak się wybieracie, to są dwie możliwości. Dwie opcje. Albo nazbieracie, albo nie nazbieracie.
Troszkę sobie chlebek jeszcze do tego mojego śniadaneczka przypalimy i będzie kulturka. No i zbieramy się powoli ku domeczku. Szlak żółty, szlak Świętego Jakuba. Lecimy powoli na house. Jakieś 2 km mamy do domu. A może niecałe 2. No i co? <clears throat> Mamy jeszcze jednego. Zobaczcie tutaj. Mały, młody borowik. A nie wiem, czy nie jest więcej niż jeden. Pewnie, że jest więcej niż jeden. Tu jeszcze mamy jednego. Jakie śmieszne mają kolory. Jeden ciemny, jeden taki jasny. Prywaciorze pewnie. Tyle mamy już w koszyku. Ale patrzcie, jakie znalezisko, nie uwierzycie. Nokia. Nie wiem, co to za model. Zaraz zobaczymy. O, nie zobaczymy. Ale jakiś taki 32, 33, 34, 10? No piękny. Stan zawalony. Ciekawe, czy można dzwonić na czerwoną linię do prezydenta. No. I mamy jeszcze borowika. Kolejnego. Tylko trzeba się pod niego, kurna, jakoś będzie wdrapać. Masakra. Tu się spróbujemy oprzeć. Wow. Wrósł w drzewo trochę. Ale chyba nie będzie zdrowy. Ale ładny. Teraz trzeba zjechać bezpiecznie w dół.
I jeszcze taki fifuś. Już jesteśmy 50 metrów 100 może od wyjścia z lasu. No i taki fifuś jeszcze elegantny na koniec trafił, nie? Co powiecie? No, taki łaskawca. No i słuchajcie, kończymy na dzisiaj zbieranie. Jak to się mówią, głupi ma zawsze szczęście, bo akurat nie poszedłem dzisiaj typowo na grzyby. Jak widzicie, koszyk nie zawsze, nie ten co zawsze. Nie jest to unijny koszyk, ten nie posiada żadnych atestów ani innych pierdół. Także co? No kończymy. Lajkuj ta, subskrybuj ta, pisz ta komentarze. Jakby się ktoś chciał wybrać ze mną na grzyby, no to pisać. Siemandero, udanego popołudnia albo dnia, bo jeszcze nie wiem, kiedy ten film będzie wrzucony. Pewnie jutro.